Uwaga, wielbiciele jedzenia! Dziś Laliiu zamieni lalki LOL w wasze ulubione fast foody. Nie możecie tego przegapić. Zacznijmy od burgera LOL. Przetnij Beauty Blender na pół. Wygładź powierzchnię. Zrób kontury i wytnij dziurę na szyję. Góra burgera jest gotowa. Zrób dziury na nogi na dole. Lalka już prawie zamieniła się w burgera. Wymieszaj kolory, żeby dobrać odpowiedni odcień i pomaluj dwie połowy. Zrób ziarna sezamu z papieru piankowego. Posyp nimi górną część. Zrób kotlet z piankoliny. Sekretem dobrego burgera jest soczysty i chrupiący kawałek mięsa. Rozwałkuj cienki pasek na ser. Czerwone kółka zamieniają się w plasterki pomidora. Wytnij liście sałaty z papieru piankowego. Namaluj użyłkowanie. Dodaj liście. Zrób flagę Laliiu z wykałaczki. Zrób spinkę do włosów w kształcie bułki. Burger LOL wygląda pysznie! Para zgłodniała i zdecydowała się zjeść obiad. Mam ochotę na burgera. Pizza też by mogła być. Pyszny burger. W samą porę. O nie, czas uciekać! A tę laleczkę zamienimy we frytkę. Usuń jej złote loki. Fryzura na frytkę będzie jeszcze bardziej do niej pasować. Oklej głowę żółtą piankoliną i dodaj frytki jedną po drugiej. Jej pomadka powinna być w kolorze keczupu. Przyklej małą etykietkę keczupu do słomki. Nanieś gorący klej na krawędzie. Pomaluj dół na ten sam kolor co wieczko. Spinka z keczupem to idealna ozdoba dla tej fryzury. A pudełko z McDonalda to odpowiednie ubranie dla frytki. Namaluj czerwone buty i żółte sznurówki farbą akrylową. Potnij gąbkę do makijażu, żeby zrobić frytki. Pomaluj je na żółto i włóż je do pudełka. Wendy i George myślą nad tym, co zamówić. Frytki? Z dużą ilością keczupu. Zamówię je teraz. O, jaki szybki dowóz.
Wow.
Porcja jest wielka, może były jakieś tańsze. Spróbuj mnie nie ugryźć! Te zabawki z Happy Meala robią się coraz dziwniejsze. Zjedli frytki i dopiero na końcu zauważyli, że w środku była lalka LOL. Burger i frytki LOL zaczęły rozdawać ulotki McDonalda. Przynajmniej w tej pracy nikt cię nie ugryzie. Zróbmy strój a la popcorn dla naszego chłopca LOL. Przyklej dwa większe kawałki papieru piankowego do lalki i mniejsze po bokach. Wytnij górną część w kształt fali. Narysuj na pudełku czerwone paski. Przyozdób etykietką z napisem popcorn. Weź małe kawałki styropianu i pomaluj je, żeby wyglądały jak popcorn. Wsyp je do środka. Użyj noża kraftowego, żeby zrobić okulary z białej tektury. Pomaluj ramkę na czarno i zrób szkła z kawałków plastikowej teczki. Jestem gotowy oglądać filmy w 3D. Zjedzmy sobie popcorn. Dziewczyny próbowały wziąć trochę popcornu, aż przewróciła się kanapa. O nie, wszystko się wysypało! Musimy teraz posprzątać nasze domowe kino. A oto pizza LOL, VIP w każdej włoskiej restauracji. Odetnij krawędź plastikowego talerza. Zrób kształty na środku i wytnij dziurę. Pasuje idealnie. Pokryj krawędź piankoliną. Nikt nie lubi surowego ciasta, więc trzeba pomalować pizzy smaczną skórkę. Zrób sos pomidorowy czerwonym lakierem do paznokci. Daj mu wyschnąć. Wybierzmy dodatki. Wytnij składniki z filcu: roztopioną mozzarellę, pepperoni, włoskie przyprawy i paprykowe kółeczka. Przyozdób liściem bazylii. Smacznego! W mieście odbywa się wielki festiwal pizzy. Szybko, chodźcie i spróbujcie wszystkiego! Lalka LOL próbuje przyciągnąć klientów. O, Bella, amore mio! Ubranie lalki bardzo podoba się włoskiemu kucharzowi. To idealny przepis i spójrzcie na tę skórkę. Pozwól mi pójść z tobą, piękna pizzo. Giętki pasek piankowej gąbki pomoże nam zrobić sushi a la LOL. Ułóż go w kółko. Wygląda jak ryż. Zrób dwa otwory na nogi. Załóż go, usuń głowę i wytnij dziurkę na szyję. Zakryj kawałkiem papieru piankowego. Zupełnie jak zasuszone algi. Zrób małe wałeczki z piankoliny. Pokrój je na małe części, żeby wyglądały jak ziarenka ryżu.
Mamy gotowy ryż. Czas dodać inne składniki. Smaczny kawałek łososia to jeden. Plasterek ogórka to drugie. A trzeci składnik to japoński omlet. Przyozdób kawałek czerwonym kawiorem. Zrób kilka pałeczek z wykałaczki. Przyozdób głowę tradycyjną czerwoną opaską. Co by tu zamówić? Zamówię wegetariańskie. Jak szybko! Spróbujmy. Jest pysznie. Ten kawałek wygląda dziwnie. Dlaczego ma własne pałeczki? Hihi. Nie możesz chować się w moim sushi, Baby LOL. Łosoś i omlet cię wydały. Teraz czas na hot doga. Wytnij dużą kiełbasę z czerwonego papieru piankowego. Nie zapomnij o otworach na ręce i twarz. Zawiąż końcówkę kiełbaski silikonową gumką i przytnij ją. Weź plastikową literę i narysuj pionową kreskę na środku. Przetnij ją na pół i zostaw otwory na ręce. Pomaluj je jak chrupiące bułeczki. Dodaj do hot doga świeżą sałatę. Wytnij musztardę z filcu. Wygląda pysznie. Dwójka przyjaciół hot dogów grała w piłkę. Ups, pies pobiegł za piłką. Hał, hał! Haha, pies pewnie sobie myśli, ale dziwne, te hot dogi są strasznie duże, ale nie pachną jak jedzenie. Nasze menu LOL ma jeszcze jedną specjalną pozycję. Zróbmy patelnię z plastikowego talerza. Pomaluj środek srebrną farbą akrylową. Mamy teraz nieprzywierającą patelnię. Pomaluj zewnętrzną część na czerwono. Usuń zęby z plastikowego widelca. Pomaluj rączkę czerwoną farbą akrylową i przytnij ją. Połącz kawałki, aby powstała patelnia. Lalki, przygotujcie się na trochę magii! Zrób dwa kawałki w kształcie jajek z filcu. Zrób otwór na twarz. Wypchaj watą. Narysuj drugie ubranie. Będzie w kształcie sadzonego jajka o nierównych brzegach. Zszyj je w ten sam sposób. Zrób żółtko z żółtego filcu i przyklej je.
Potrzebujemy tylko chrupiącego boczku. Przyklej naklejkę z boczkiem na kawałek papieru piankowego. Juhu! Jestem gotowa przyrządzić coś przepysznego! Jajko wskakuje do patelni i zamienia się w pyszne sadzone jajko z boczkiem. Smacznego! Zanim zgłodniejesz, polub ten filmik. Subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików od Laliiu.
Hello.